Czy znacie ten obrazek? Tak, to Paul Gascoigne płaczący po porażce w karnych z Niemcami w półfinale Mundialu 1990. Miał 23 lata, Anglik z techniką Latynosa. Jego trener z czasów juniorskich w Newcastle powiedział o nim: to nowy George Best, ale bez mózgu Besta. Miał na myśli przeróżne wybryki Gascoigne'a. Wracamy do roku 90. Selekcjoner Bobby Robson pocieszał go. Grałeś genialnie, patrz naprzód. Gascoigne występował tylko w średniaku, Tottenhamie. W 91 roku zdobył Puchar Anglii. W półfinale strzelił cudownego gola z wolnego. Bomba w samo okienko. Klub zmienił rok później, ale wybrał zły kierunek. On po angielsku mówił niewyraźnie, z akcentem Geordie, a trafił do Lazio. Zdarzały mu się tam rajdy przez całe boisko, ale nie była to reguła. Po jednej z kontuzji Dino Zoff powiedział mu, żeby pojechał na urlop. Gdy wrócił do Rzymu, z dużą nadwagą wypalił: Panie Zoff, było mnie nigdzie nie wysyłać. Jeszcze większe problemy miał z nowym trenerem Zdenkiem Zemanem. Czech kochał dyscyplinę. Gascoigne ukradł jego ukochany gwizdek. Zeman znalazł go na szyi gęsi nieopodal centrum treningowego. Gascoigne odszedł więc do Glasgow Rangers. Stał się królem Ibrox. Na Euro 96 grał znakomicie. Strzelił pięknego gola Szkocji. W półfinale z Niemcami miał świetną okazję w dogrywce, ale zabrakło centymetrów, żeby sięgnął piłkę. W karnych historia się powtórzyła. Anglia znowu przegrała. Na tydzień przed ogłoszeniem kadry na mundial we Francji Gascoigne został przyłapany, jak jadł kebaba. Glenn Hoddle skreślił go ze składu. Gascoigne w furii zdemolował pokój selekcjonera. To był koniec jego poważnej kariery. Był uzależniony od alkoholu i narkotyków. W 2008 roku próbował odebrać sobie życie. W 2016 świat obiegło zdjęcie, na którym wyniszczony Gascoigne wyglądał jak woskowa mumia. Poszedł na odwyk, założył konto na Twitterze i szybko stał się ulubieńcem internautów. W poprzednim roku je usunął i kibice zaczęli się martwić. Na szczęście Gascoigne ma się dobrze. Wystąpił ostatnio w telewizji. Przyznał się do wszczepienia antyalkoholowej wszywki. Jednak podczas kwarantanny nakryto go w barze. Nie pił, ale robił selfie z klientami. Oczywiście w Anglii obowiązują przepisy o izolacji i takich rzeczy robić nie wolno. Cały Gascoigne.